Po niemal miesiącu przerwy wracamy do ligowego grania. Już dziś o godzinie siedemnastej trzydzieści rozpocznie się mecz dziesiątej kolejki P K O Ekstraklasy, w którym K G H M Zagłębie podejmie na stadionie w Lubinie Stal Mielec. W studiu meczowym zobaczycie między innymi trenera Martina Sevele oraz dziennikarza Samuela Szczygielskiego. Dodatkowo, klasycznie już podsumowaliśmy dla Was nastroje towarzyszące zarówno K G H M Zagłębiu, jak i naszemu dzisiejszemu rywalowi. Zapraszam do oglądania dalej.
Dawno się nie widzieliśmy, ale już wracamy po niemal miesiącu przerwy. Rozegramy swoje dziewiąte ligowe spotkanie w ramach dziesiątej kolejki P K O Ekstraklasy. Naszym rywalem będzie Stal Mielec, czyli drugi z trzech beniaminków w całej stawce. dwadzieścia dziewięć dni, tyle dokładnie minęło od ostatniego spotkania K G H M Zagłębia y, Lubin w P K O Ekstraklasie. Naszym przeciwnikiem była y, wówczas Lechia Gdańsk. W międzyczasie do Lubina zawitał nieproszony gość w postaci koronawirusa. Część z naszych zawodników oraz członków sztabu szkoleniowego zostało zarażonych, przez co nie mogliśmy rozgrywać ani spotkań w rozgrywkach Pucharu Polski, ani spotkań w P K O Ekstraklasie. Jak w tym czasie zmieniła się tabela? Obecnie zajmujemy szóstą pozycję w stawce, jednak po nadrobieniu wszystkich zaległości będziemy mogli ponownie zbliżyć się do podium. Zadanie to jednak nie będzie łatwe, bo w przeciągu dwóch tygodni rozegramy pięć ligowych spotkań. Później czeka nas kilkudniowa przerwa i tak długo wyczekiwane przez wszystkich spotkanie derbowe ze Śląskiem Wrocław. Kilku z naszych zawodników wróciło w tym tygodniu ze zgrupowań reprezentacji narodowych. To był udany wyjazd dla Samuela Mraza i jego kolegów z reprezentacji Słowacji, którzy pokonali w barażowym spotkaniu Irlandię Północną i awansowali do finałów Mistrzostw Europy. Sasza Balić po pięciu latach przerwy ponownie zagrał dla swojej Czarnogóry, tym razem dziewięćdziesiąt minut w starciu z Kazachstanem. W nieco gorszym humorze z kadry powrócił Patryk Szysz, który rozegrał mecz w reprezentacji U dwadzieścia jeden. Podopieczni Macieja Stolarczyka co prawda wygrali z Łotwą trzy do jednego, ale to zwycięstwo nie dało im awansu do finałów młodzieżowych Mistrzostw Europy. Wszystkim naszym kadrowiczom serdecznie gratulujemy występów. Przed meczem porozmawialiśmy ze szkoleniowcem miedziowych Martinem Sevelą, który opowiedział nam między innymi o dyspozycji naszych zawodników, o tym, czego możemy się spodziewać po zespole Stali oraz o swoim wymarzonym prezencie na czterdzieste piąte urodziny. Zapraszamy.
No ja myślę, że samotný mecz pokaże, w jakiej formie będzie zespół. Ta przerwa była cztery tygodnie, a byli tam chłopacy, którzy byli aj covidowi, druga Drużyna albo grupka była nie covidowa, a tak dlatego sme prigotovili plán tréningový s powrotem s takými obmedzeniami dla covidových zawodníkov, aby, aby tá intenzívnosť a objem nebyl taký za duży, aby byli prigotovaní na meče extraklasy. Takže je tam, jest tam také očakávanie nás všetkých, ale v prezentácia zawodníkov v tréningu je bardzo na vysokom poziomie, čo je dobrý krok dla tego, že aj naša prezentácia na boisku v ekstraklase a to samé v polskom Pogare będzie taka, że všetci z nás będzie zadowoleni. Tak ja očakávam to samé, aj dlatego, že z tie družiny z pierwszej ligi chcú pokazať to samé, jakość, rywalizację a bardzo mocne zaangażowanie w, w tych meczach, że nie jest to len taki, taki, len tak, że oni przychodzili do ekstraklasy, także musieli pokazać jakość w pierwszej lige, a dlatego prezent pozytywny dla nich była rywalizacja z drużynami w ekstraklase, a to same oczekamy aj w týmto nasze, naszym meczu proti Stala Mielec, dlatego że pierwszy Beniaminek bola Warta Poznań, a do końca było takie zaangażowanie w obronie u zawodników Warty, że aż ku końcu się nam udało strzelić bramku, a najlepiej by było, żeby start do meczu był dla nas tak, jak chcemy, aby sme my byli tí dominantní w meczu, mocni na piłkę, a efektywni. Oczywiście w pole karną, a strzelili, strzelili aj bramki. A ja myślę, że to nastawienie u, u nas będzie, ale tieto atrybuty, o, o čom ja som mówił, to jest ważne, aby aj nasz zespół był tak przygotowany mentalnie, a to samo aj fizycznie. A Patryk jest tutaj, ten się powrócił pozytywnie, a pozytywnej atmosferze, że zdobyli, zdobyli dobry wynik, Patryk zagrał, aj keď len krótko, ale zagral. Saška Balič sa wróci w, jutro, bude w treningu, a to samé Samuel Mraz, także drużyna bude już, všetci budeme tutaj. Jest tam dwa znaki pytania u dwójki zawodników, ale w, w tym momencie jeszcze nie chcę mówić o tych menach, aby som neodkryl karty dla przeciwnika, ale zrobimy wszystko dlatego, aby na mecz, do meczu teda byli przygotowani na sto procent. Jeśli że nie, poczekamy na następny mecz, a nie zrobimy ryzyko dla tych zawodników. Tak, u mňa nie jest to treba nejaké prezenty také materiálne, bych, bych mówił, ale dla mňa Będzie prezent, keď pokažú zawodníci tak to zaangažovanie, to nastavenie a že by, že by sme boli zadowolení po meču, že by sme zdobili zwycięstwo, a oczywiście tri punkty a to jest to, čo očakávam od zawodníkov, tú prezentáciu, a to bude najlepší aj taký prezent dla mňa od zawodníkov.
Z utęsknieniem czekaliśmy na kolejne spotkanie rozgrywane przez Miedziowych. Po niemal miesiącu podopieczni Martina Seveli ponownie wybiegną na boisko, aby rozegrać spotkanie dziesiątej kolejki P K Ekstraklasy ze Stalą Mielec. Sytuacja naszych najbliższych rywali zdecydowanie nie wygląda najlepiej. Oczywiście beniaminek obecnego sezonu mógł spodziewać się, że wcale nie będzie łatwo, jednak z pewnością kibice Stali oczekiwaliby przede wszystkim lepszej zdobyczy punktowej, a także gry w wykonaniu piłkarzy biało-niebieskich. W obecnym sezonie Stal zdołała wygrać tylko raz, w dodatku z Piastem Gliwice, który po ośmiu meczach ma na swoim koncie dwa punkty. Oprócz tego Mielczanie dwukrotnie dzielili się punktami, a w pozostałych sześciu przypadkach schodzili z boiska pokonani. Seria czterech przegranych z rzędu ze zdobytą zaledwie jedną bramką przyniosła ze sobą konsekwencje w postaci zwolnienia dotychczasowego trenera Stali Dariusza Skrzypczaka. Jego miejsce na ławce trenerskiej zajął nowy szkoleniowiec Leszek Ojrzyński, dla którego mecz z K G H M Zagłębiem będzie debiutem za sterami biało-niebieskich. Najlepszym strzelcem Stali w obecnym sezonie jest Mateusz Mak, dwudziestodziewięciolatek zdołał już trzykrotnie pokonać bramkarzy rywali. Oprócz tego z pewnością trzeba będzie także uważać na Peteriego Forsella. Jak wiadomo, Fin specjalizuje się w swoich niezwykle silnych i precyzyjnych strzałach z dystansu, o czym przekonaliśmy się sami w czerwcu, kiedy to wykonując rzut wolny nie dał najmniejszych szans Dominikowi Hładunowi. Możemy spodziewać się, że w dzisiejszym spotkaniu w równie podobny sposób będzie chciał pokonać naszego bramkarza. Warto także wspomnieć, że w Stali występuje dwóch byłych piłkarzy K G H M Zagłębia. Mowa oczywiście o Mateuszu Matrasie i Damianie Primelu. Mamy nadzieję, że w pierwszym meczu po dłuższej przerwie Miedziowi od razu zagrają na maksimum swoich możliwości i nie dadzą szans przyjezdnej Stali na przełamanie swojej niekorzystnej passy.
Jeśli szukacie ubrań i gadżetów utrzymanych w kibicowskim klimacie, zapraszamy do naszego fanshopu, w którym zrobicie bezpieczne i udane zakupy bez wychodzenia z domu. Idźcie na sklep kropka zagłębie kropka com i sprawdźcie aktualne promocje.
Przed nami spotkanie dziesiątej kolejki P K O Ekstraklasy, w którym K G H M Zagłębie Lubin zmierzy się na własnym stadionie ze Stalą Mielec. Przedstawiamy dziesięć ciekawostek historycznych odnoszących się do naszego najbliższego rywala. Numer jeden. Ostatnie spotkanie obie ekipy rozegrały w sezonie dziewięć pięć dziewięć sześć. Wówczas to Miedziowi wygrali dwa do jednego po bramkach Jarosława Krzyżanowskiego i Radosława Kałużnego. Co ciekawe, w pierwszym spotkaniu w tamtym sezonie padł wynik pięć do jednego dla drużyny K G H M Zagłębia i na listę strzelców wpisał się również Jarosław Krzyżanowski. Można więc powiedzieć, że blond włosy pomocnik Miedziowych miał patent na ekipę ze Stali Mielec.
Ciekawostka numer dwa. Sezon wcześniej, czyli w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt pięć, królem strzelców najwyższej klasy rozgrywkowej, czyli pierwszej ligi, został Bogusław Cygan ze Stali Mielec. Charakterystyczny napastnik z zamaszystym wąsem został królem strzelców, uzbierając szesnaście trafień w trzydziestu czterech spotkaniach. Ciekawostka numer trzy. Ekipę Stali Mielec i Zagłębia Lubin łączy wielu zawodników. W przeszłości w barwach miedziowych występowali między innymi Andrzej Jaskot, Adam Fedoruk, Maciej Śliwowski, Damian Primel, Krystian Gettinger, Mateusz Matras, Łukasz Janoszka czy obecnie Kuba Żubrowski. Ciekawostka numer cztery. Jak już wspomnieliśmy o zawodnikach, którzy łączą oba kluby, to warto również wspomnieć o piłkarzach, którzy reprezentowali barwy Stali Mielec i przyczynili się do największych sukcesów w barwach klubu. Znani piłkarze, którzy występowali w barwach Stali Mielec i ze Stalą odnosili największe sukcesy, to między innymi Jan Domarski, Andrzej Szarmach, Zygmunt Kukla, Grzegorz Lato, Franciszek Smuda, Piotr Jegor, Henryk Kasperczak, Dariusz Kubicki, Bogusław Wyparło, Michał Żyro i ostatnio Radosław Majecki, a także Mateusz Mak. Ciekawostka numer pięć. Stal Mielec to także zespół, który swego czasu święcił bardzo duże sukcesy na arenie nie tylko polskiej, ale i międzynarodowej. Stal Mielec to dwukrotny mistrz Polski w sezonach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa siedemdziesiąt trzy i tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt pięć siedemdziesiąt sześć. W czasach świetności klubu, które przypadały na lata siedemdziesiąte dwudziestego wieku, grało w nim wielu reprezentantów Polski i innych czołowych piłkarzy. Jako mistrz drużyna debiutowała w Pucharze Europy, jednak odpadła w pierwszej rundzie po pojedynku z jugosłowiańską Crveną Zvezdą Belgrad. W reprezentacji zaś coraz większą rolę zaczęli odgrywać piłkarze wywodzący się z Mielca, a jedną z najsłynniejszych bramek w historii polskiej piłki, tą w meczu Polska-Anglia, dającą Polakom awans do Mistrzostw Świata w siedemdziesiątym czwartym roku, strzelił pochodzący z Rzeszowa Jan Domarski po akcji dwóch innych Mielczan, Henryka Kasperczaka i Grzegorza Laty. Dzień dobry, witam serdecznie. Jest z nami Samuel Szczygielski, ekspert telewizji Etotos T V. Witam serdecznie, Samuel.
Cześć, witam Was wszystkich. Trochę o Zagłębiu, trochę o Stali dzisiaj, tak?
Dokładnie. Zaczniemy od naszego najbliższego przeciwnika, dziesiąta kolejka P K Ekstraklasy. K G H M Zagłębie Lubin mierzy się ze Stalą Mielec. Ty ekipę Stali myślę, że bardzo dobrze kojarzysz z tego, co większość kibiców się orientuje. Program Pierwszoligowiec, znają, znasz też bardzo dobrze realia pierwszej ligi. Powiedz tak na samym początek, jak bardzo zmieniła się ekipa Stali od momentu wejścia do Ekstraklasy w twojej opinii?
No, zmieniła się bardzo i wydaje mi się, że e, znowu się podłamałem na początku sezonu Ekstraklasy tym, jak wygląda ten tragiczny przeskok między e, poziomem właśnie pierwszej ligi a, a Ekstraklasy, no bo umówmy się, że czy Stal, czy Podbeskidzie, Warta wygląda trochę lepiej, ale jednak też pokazują, że mm, ten skok do Ekstraklasy nie jest łatwy. Raków jest innym nieco przykładem, ale, ale o tym nie dzisiaj. Natomiast Stal Mielec, ja mam wrażenie, że Stal miała taką swoją pierwszoligową tożsamość, którą całkowicie straciła już w okienku transferowym, no bo umówmy się, że zmiana trenera, czyli Dariusza Marca, który nie był ani moim faworytem, ani faworytem kibiców na początku, no jednak jego postać się bardzo obroniła w pierwszej lidze. Ten zespół grał piłką tak naprawdę co tydzień i, i grał bardzo, bardzo skutecznie, potrafił wygrać cztery czy nawet pięć zero w tej pierwszej lidze. Natomiast jeśli chodzi o zmianę trenerską, no umówmy się, jeśli my słyszymy, że było niedogadanie się co do pieniędzy, asystenta, generalnie myślę, że małe pieniądze albo kwestia asystenta nie jest powodem rozstania z trenerem. Dariusz Skrzypczak za niego, jemu ewidentnie nie poszło. Niektóre jego próby taktyczne były, no moim zdaniem po prostu niepotrzebne, bo granie trójką czy piątką obrońców w realiach Ekstraklasy nie mają większego sensu. Kiedyś to wychodziło akurat wam, był taki okres, przede wszystkim wychodzi to w Rakowie Częstochowa, ale umówmy się, że czy Lech Poznań, czy Legia Warszawa, czy teraz Stal Mielec po prostu na tym polegają i wydaje mi się, że w tym przypadku zmiana na Leszka Ojrzyńskiego to jest kierunek ku lepszemu. No i pech chce, pech dla Zagłębia Lubin, że ten jego debiut wypadnie właśnie na was, a wiemy, że on ma takie zacięcie, którym potrafi piłkarzy zarazić, ale no właśnie, piłkarze, którzy mają poziom Ekstraklasy, czy nie mają, bo nie zawsze ten trener jest podstawą. Ja uważam, że Stal Mielec tego lata no tak naprawdę zniszczyła sobie całą siłę ofensywną, bo w tamtym sezonie poza Mateuszem Makiem, który w tym zespole nadal jest, poza dobrze wyglądającym w środku pola, czy też na skrzydle Tomasiewiczem, no to najważniejszy absolutnie był Bartosz Nowak, czyli najlepszy piłkarz pierwszej ligi, teraz świetnie sobie radzi w Górniku, i Michał Żyro, który naprawdę jako napastnik świetnie sobie wiosnę ułożył. No a teraz mamy transfery pokroju Flisa, Błyszki, Wróbla, Zjawińskiego. No nie są to transfery absolutnie trafione i wydaje mi się, że nie są one na Ekstraklasę.
Czyli szans nie widzisz, że przywołany czy, czy Tomczyk mają szansę przełamać się akurat w meczu z Zagłębiem Lubin na wyjeździe?
Nie widzę, nie widzę. Myślę, że wasi obrońcy o to zadbają, no bo umówmy się, że czy Prokić, czy Zjawiński, czy Wróbel, czy ten Tomczyk marnujący okazję tak naprawdę jedna za drugą, to nie są napastnicy na pierwszy skład w Ekstraklasie. Jest to duży, duży problem i wydaje mi się, że nawet Leszek Ojrzyński w wywiadzie dla Weszło po objęciu Stali no powiedział coś absolutnie strasznego dla kibiców swojego nowego klubu, bo powiedział, że przy tych problemach w ataku, że on się o to nie martwi, no najwyżej stopera tam wystawia, jak kiedyś Pawola Stanio w Koronie Kielce. No umówmy się, że jeśli trener mówi to nawet pół żartem, to nie świadczy to najlepiej o jego czwórce napastników. No i jeszcze jeden problem w ataku, bo skoro nie ma Nowaka, skoro nie ma Żyry, to wszyscy się zajarali pozytywnie transferem Peteriego Forsella. On tym razem no, nie wygląda w Ekstraklasie zbyt dobrze. Po tej koronie tak naprawdę efektów jego chudnięcia, jego dobrego samopoczucia za bardzo nie widać w liczbach, no bo zero goli, zero asyst to trochę przypomina ostatnio popularny z pewnej taśmy nagranej pomiędzy Robertem Lewandowskim a wiadomo kim taki cytat zero złotych, zero euro. No to tutaj zero bramek, zero asyst. Nie wygląda to dobrze, więc nie wydaje mi się, żeby ofensywa Stali wyglądała lepiej z Zagłębiem Lubin.
Mhm. Powiedziałeś o zmianie trenera i wspomnieliśmy tutaj, bardziej ty wspomniałeś o sylwetce Leszka Ojrzyńskiego. Jest to w środowisku piłkarskim trener znany z pracy z zespołami z takiej dolnej części tabeli, umie wydobyć ukryty potencjał. Myślisz, że realnie jest jakakolwiek szansa, że ten poziom Stali skoczy chociażby na tyle, żeby ugrać na boisku w Lubinie remis albo pokusić się o pierwszą wyjazdową wygraną w tym sezonie?
Wiesz, wydaje mi się, że Stal kiedyś wygrać musi. To jest sprawa oczywista, o tym sobie też rozmawialiśmy wcześniej i wydaje mi się, że Stal musi mieć świadomość, że jedyny zespół, który jest za nimi w tabeli, czyli Piast Gliwice, to jest poziom absolutnie na czołówkę w Ekstraklasie, jak już się otrzepią z tego, jak to teraz wygląda, więc wydaje mi się, że Stal musi zacząć punktować. Leszek Ojrzyński po to przychodzi. Leszek Ojrzyński zawsze, niezależnie jak słabych piłkarzy trenuje, to ma na nich pomysł i wie przede wszystkim, jak przyblokować te atuty rywali, więc zobaczymy, czy jemu to wyjdzie już w przypadku Zagłębia Lubin. Na pewno Zagłębie ma jeden problem ze Stalą Mielec. To jest przerwa reprezentacyjna. Nowy trener. Wcześniej u was sytuacja z koronawirusem. Wydaje mi się, że to jest idealny czas dla Leszka Ojrzyńskiego, żeby on dobrze w Stali zaczął.
Ale jeśli miałbym typować, to no to nie, jeszcze nie teraz. Pamiętam, że kiedyś w Wiśle Płock z kolei, którą też potem objął Leszek Ojrzyński, debiutował w Lubinie właśnie trener Kibu Vicuña. Wyglądał ten zespół bardzo dobrze, Łukowski dwa gole wam strzelił, ale jednak skończyło się remisem. Ja myślę, że tak samo teraz. Maksymalnie Stal ugra w Lubinie remis, ale nie wydaje mi się, że ugra. Raczej, raczej wygrana Zagłębia.
W studiu meczowym to już wszystko. Pamiętajcie, że niezmiennie czekamy na Wasze relacje z tego, jak kibicujecie Miedziowym w walce o trzy punkty. Udostępniając materiały na swoich profilach społecznościowych, pamiętajcie, by koniecznie oznaczyć Zagłębie, tak żebyśmy mogli te materiały zobaczyć i je udostępnić. Za dziś bardzo dziękuję i do zobaczenia kolejnym razem. Cześć!